Jeśli zastanawiasz się, czy Wasze drogi ponownie się skrzyżują i czy Wasza relacja jeszcze w przyszłości będzie miała sens, to czytanie jest dla Ciebie. Widać, że chcąc nie chcąc ta osoba o Tobie myśli, ze względu na to, że koniec Waszej relacji mógł być dynamiczny, ciężki do przeżycia lub w jakimś stopniu pozostawił ciężkie rany dla tej osoby. Tutaj widać, że ta osoba może się zastanawiać, dlaczego tak wyszło, choć powód jest dobrze tej osobie znany. Osoba wiedziała, że Wasza relacja na tamten moment była ciężka do zbudowania, jeżeli chodzi o trwalsze fundamenty i o taką bardziej obiecującą przyszłość. Osoba stara się skupić na swoim życiu i pracować nad swoimi negatywnymi stronami. Ona chce troszeczkę tutaj zakłamać to, co czuje, bo widać, że próbuje sobie wmówić, że już nie tęskni, a jest zupełnie inaczej. Widać tutaj taką sytuację, jakby ta osoba usłyszała nawet nieprawdę, że ty z kimś aktualnie możesz się poznawać lub budować relacje i tutaj widać, że emocje tą osobą po prostu zawładną. Ta osoba zda sobie sprawę z tego, jak bardzo dla niej ważny jesteś i zrobi naprawdę wszystko, żeby po prostu pomiędzy wami znowu było dobrze, zawalczy o tą relację i nawet na początku może napisać ci jakąś nieprzyjemną wiadomość, że a już znalazłaś sobie nowego. Widać, że jest szansa na wyjaśnienie sobie tej sytuacji i naprawa tej relacji. I tym razem widać, że ta relacja będzie taka bardziej silniejsza. Widać, że przez ten czas, kiedy nie mieliście kontaktu, zdaliście sobie sprawę, jak bardzo Wam na sobie zależy, ale widać, że ta osoba jest w stanie teraz okazać Ci tą całą miłość, którą wcześniej w sobie kryła. Jeżeli czytanie z Tobą rezonuje i chciałbyś dogłębniej zanalizować swoją sytuację, zapraszam Cię do linku w bio, gdzie możesz zamówić swoje prywatne czytanie.